Sejm Polski Ludowej zlikwidował ustawą przemoc wobec kobiet. Taka informacja obiegła cały postępowy świat. Już żadna kobieta nie zostanie skrzywdzona. Już żadna zupa nie będzie zasłona. I to jest wielki sukces partii Rządu Ludowego premiery Ewy Kopacz. Równocześnie na terenie całej Polski Ludowej zostało wprowadzone gender, które uderzy w przyczynę wszelkiej przemocy w rodzinie, czyli w tradycyjne wychowanie i tak zwane katolickie wartości. Nie od dziś przecież wiadomo, że mężczyźni w obcisłych spódnicach mają skrępowane ruchy i biją lżej, by żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim!